Myślę sobie, że ta tendencja, która dzisiaj jeszcze nawet jest obecna i jakoś tak niepokoić może rodziców i uczniów, którzy jutro przystępują do egzaminu gimnazjalnego, niezależnie pewnie od całej tej sytuacji, ten egzamin po prostu jest ważny i on jest prawnie właśnie w tym terminie wyznaczony i jutro się rozpoczyna. Informacje, które są pozytywne i jakby widać tę tendencję, która dla wielu uczniów, dla wielu rodziców się po prostu w dniu jutrzejszym odwróci. To znaczy od szkół, od nauczycieli, od dyrektorów, od samorządów płyną te dobre sygnały, które mówią o tym, że egzamin po prostu gimnazjalny jutro dla uczniów szkół podkarpackich, dla ponad dwudziestu tysięcy uczniów szkół podkarpackich się odbędzie. Jak na razie na bieżąco monitorujemy tę sytuację, w korzystając oczywiście z systemu monitoringu, który uruchomiliśmy na naszej stronie. Tam, gdzie dyrektorzy sugerowali pewne problemy, a te działania prowadzimy od rana dnia dzisiejszego, kontaktujemy się z nimi i pytamy o ewentualne możliwości wsparcia. A możemy takie dać, dlatego że za pośrednictwem naszej strony internetowej ponad dwieście trzydzieści cztery osoby zgłosiły się, osoby, które posiadają kwalifikacje pedagogiczne i które w ramach nowej, znowelizowanego rozporządzenia dyrektor szkoły może powołać jako członka zespołu nadzorującego przebieg egzaminu. Mówię o osobach, dlatego że wpisów jest zdecydowanie więcej, to jest ponad trzysta. Były osoby, które zgłaszały się po prostu do kilku różnych miejsc nawet, dając swoją gotowość, swój czas do y, prac w takich zespołach nadzorujących. Również do dyspozycji dyrektorów mamy ponad czterdziestu wizytatorów, którzy również mogą być członkami zespołów nadzorujących. Natomiast informacje, które płyną do nas od samorządów, pokazują, że być może nawet tych rezerw nie trzeba będzie po prostu uruchamiać, bo jednak samorządy, które zaangażowały się w organizację tego egzaminu, przynajmniej w monitorowanie tego, co się dzieje, w jaki sposób sobie dyrektorzy radzą, zapewniają nas o swoim, o, o takich działaniach, które jednak prowadzą do tego, że egzamin jutro się rozpocznie o właściwym czasie dla tych konkretnych uczniów.